Trzy rodziny straciły dach nad głową w piątkowym pożarze budynku mieszkalnego w Dzierzgoniu. Żywioł strawił całe poddasze, klatkę schodową oraz jedno z mieszkań na parterze. Pozostała część budynku została zalana w trakcie gaszenia pożaru. Na miejscu z ogniem walczyło aż 9 zastępów straży pożarnej. Działania służb trwały kilkanaście godzin. Pogorzelcy stracili praktycznie wszystko, co mieli. Gmina Dzierzgoń jest w trakcie udzielania pomocy poszkodowanym. Zostało zapewnione wsparcie psychologiczne oraz udzielona pomoc finansowa dla rodzin, które straciły dach nad głową. Pomimo udzielonej pomocy wiadomo, że potrzeby są duże. Straty są ogromne. O tym, czy budynek będzie nadawał się do remontu, zdecyduje Powiatowy Nadzór Budowlany. Pomimo udzielonej pomocy przez miasto, wiadomo, że na chwilę obecną potrzebne są bluzy, dresy, koszulki, swetry, dżinsy, kurtki, odzież robocza oraz buty o rozmiarze 42. Uruchomiona została również zbiórka środków na stronie pomagam.pl. Link znajdziecie Państwo w artykule. O dalszych potrzebach będziemy Państwa informować na bieżąco na naszej stronie internetowej.